No i wszystko gra, droga otwarta, więc jak, idziemy do tego debiltena? Tak, tylko zanim pójdziemy, musisz wiedzieć jedno. Jakiś czas temu debilten spotkał się z Piotrem PL, który był na wakacjach w Irlandii. Ten mu nagadał sporo, jak tam jest, i debiltenowi całkiem odbiło. Teraz całymi dniami smuci o Irlandii, że chce tam pojechać i tym podobne. Więc jak tam pójdziemy, to nie zdziw się, jak będzie gadał coś o Dublinie, okej? Człowieku, komuś, kto jak ja musiał prowadzić rozmowę z Black Tupakiem, nie jest już straszny żaden odchył na świecie. Możemy iść.
Znowu jesień i ptaki daleko, w domu zimno, a za oknem pada. Żona mówi, że kran znów przecieka, a niech sobie zawoła sąsiada. W piłkę baty znów nasi dostali, słabe ataki, bramkarz pierdoła. Żonie garnek się jakiś osmalił, a niech sobie sąsiada zawoła. A Irlandia podobno jest taka zielona, jak włosy syreny o świcie. Za jej czułe westchnienia, białe ramiona, moje szare oddałbym życie. A Irlandia podobno jest taka szalona, jak wiatr, co ma czapkę podartą. Za jej czułe westchnienia, białe ramiona, moje nudne życie oddać warto. Ściany mokre, bo dach mam dziurawy, już tapeta się w kącie odlepia. Żona radio chce dać do naprawy, ale sąsiad się na tym zna lepiej. Żona ciągle głowę mi suszy, nawet w łóżku się na mnie układa. No tym razem to muszę się ruszyć, bo gotowa zawołać sąsiada. A Irlandia podobno jest taka zielona, jak włosy syreny o świcie. Za jej czułe westchnienia, białe ramiona, moje szare oddałbym życie. A Irlandia podobno jest taka szalona, jak wiatr, co ma czapkę podartą. Za jej czułe westchnienia, białe ramiona, moje nudne życie.
O, przepraszam. Kogo ja widzę? Toż to Basket i Wigo. Nie widzieliśmy się od czasu komiksu Basket i Wigo 2. Co tam u was nowego, przyjaciele? Słuchaj, potrzebna nam replika klucza do Empire State Building. Zamierzamy się jeszcze dziś dostać na szczyt. W porządku, zaczekajcie tu chwilę.
Proszę, świeżutki, jeszcze ociekający tłuszczem klucz. Jeżeli by były problemy z otwarciem zamka, to sprawdźcie datę ważności, bo już nie pamiętamy, do którego jest. W porządku, mamy już klucz, a teraz szybko do celu. O cholera, zobacz tam, widzisz to samo co ja? Czy ja dobrze widzę, czy to naprawdę? Tak, to ja Piotr.pl, tutaj się kończy wasza przygoda. Jeżeli chcecie przejść dalej, to macie wiele do pokonania na drodze. Jedną z tych przeszkód jestem ja, ale to w swoim czasie. Teraz pobawcie się ze starymi kolegami. Brać ich. O co mu chodziło z tym brać ich? Nie wiem, ale nawet on mnie teraz nie powstrzyma. Dalej, bierzemy go. Nie tak szybko, sukinsyny. O cholera, to niemożliwe, przecież to Grom, grupa Rumunów oczyszczająca miasto, którą rozwaliliśmy w Basket i Wigo 2. Jak te sukinsyny przeżyły? Jesteśmy ich nienarodzonymi wnukami. Teraz chcemy pomścić naszych dziadów, których podziurawiliście kulami. Ale jak to możliwe, że urodziliście się po ich śmierci i jesteście w tym samym wieku, skoro zabiłem ich jakiś rok temu? No, w sumie sam bym chciał to cholera wiedzieć, ale trudno, szykujcie się na śmierć.
Spartans! Tonight we dine in hell!
Do kogo ty mówisz, no bo chyba nie do mnie. Zamknij się, nie skończyłem.
This is where we fight! This is where they die! This is madness! Madness. This is Sparta!
Cholera, na widoku zza pleców mi się kiepsko celuje. Przejdę na widok z pierwszej osoby.
Stand by to engage. Open fire. Got him. Neutralized. Got one!